And be happy. Małgorzata, no. O. Pan Rockefeller. Zbliżenie na pępek. Sygnety, wszystko posprzedawałem.
Romkowi?
Łańcuchy, wiesz, taki fajny łańcuch miałem, wiesz. Ale nie podobało mi się, że wyglądam w nim taki bandzior, wiesz.
Mhm.
Dlatego, wiesz, olałem, nie? Zostawiłem sobie taki Figaro drobne, nie?
Na szyję czy na rękę?
Na ptaszka.
Figaro. Figaro. <laughs> Myślisz, że ja nie wiem, co to jest Figaro? Pracowałam w jubilerstwie 10 lat.
Tak.
No naprawdę. 10 lat.
Na szyję, no. Mam komplet na szyję i na rękę, tylko że to na rękę jest za cienkie, nie? Na moją łapę, nie? A ja dużo mam łapę. Jak melony. Jak ty wino?
Dobre. Tylko czapę daję.
Co ty gadasz? Chyba jesteś nawiedzona, co?
Nie, naprawdę.
<laughs> No i dobrze, no.
Ja nie mogę dużo pić, wiesz, ja pół piwa wypiję.
Jak się śmiejesz, to ja też będę się śmiał. A tak to będę zestresowany.
Pół piwa wypiję, słuchaj, i mam dosyć, nie? Wczoraj sobie kupiłam jedno piwo.
No.
Słuchaj, do domu przyszłam wieczorem i kupiłam sobie jedno piwo, nie?
No.
I mówię, a wypijesz to piwo duszkiem. Słuchaj, wypiłam to piwo i od razu byłam dętka.
Dętka po jednym piwie.
Naprawdę!
Też kobiety tak mają, no.
6%! 6%!
Co za piwo?
Nie wiem, jakieś nowe.
Słuchaj, ja tak czasami sobie potrafię, nie? Teraz nie piję 2 dni, nie? Czasami jest coś takiego, nie? Jak weźmiesz łyka pierwszy raz piwa, nie? Po takim długim okresie czasu, nie? Bo jeszcze dłuższym, to smakuje jak prawdziwe piwo, bo później to już nie. Później taki syf, co?
Tomek, baby się tak odstawiają tutaj.
No.
Kiedyś przyjdę odstawiona, zobaczysz.
Ja nie chcę zobaczyć, jak chcę z tego skorzystać też.
Ale zobaczysz.
Zobaczyć i skorzystać.
Teraz to jestem taki burak, wiesz, na rowerze.
Weź zamknij się, co?
To ty to powiedziałaś.
Bo sram, bo ci powiem, sram na to wszystko, wiesz, teraz, nie? Po prostu nie chcę się na plażę tutaj ubierać inaczej, nie? Ale mówię ci, jak się odstawię, słuchaj, to z kolei się wstydzę iść na plaży, wiesz, bo po prostu za bardzo zwracam uwagę na siebie.
Przestań.
Autentycznie.
Ja lubię, coś powiem na ucho.
No.
Lubię swoją pupę oglądać.
A!
No. Mi się podoba.
Ja zawsze zakrywam.
No i tak ją widzę. Siema, ciema, go. Mi ręka drętwieje, nie? Może już byś przestał, kolego, co?
A to on chciał.